Siemanko, siemanko widzowie. I jak widzicie już, już trochę od, od pozostałego odcinka już tyle, już yy, wyrosło nam żyto. I przepraszam. Lecz najpierw zobaczymy, najpierw powiem wam, żebyście zostawili łapkę, subika i bardzo wam dziękuję. Chyba przed, przed tym jak sypiemy żyto, było już tysiąc pięćset wyświetleń. No i dobiliśmy czterdzieści, czterdzieści subskrypcji, więc lecimy po pięćdziesiąt. No i mam nadzieję, że tutaj będzie też dużo odcinków, wyświetleń, bo pod, ty, pod tym jednym było tysiąc pięćset, a pod reszta, pod innymi było, nie wiem, czterysta chyba pod jednym, a to już nieważne. Więc zostawcie suba i lajka i zapraszam do oglądania. A dzisiaj jest nietypowe, bo lecimy sobie traktorem albo motorkiem najpierw. Zobaczymy. Najpierw chyba motorkiem sprawdzić, czy będzie, bo tutaj słyszałem, że niedaleko, na, znaczy na sklepie skup. Znaczy sprzeda-, że sprzedają samochody lub kupują, co nie? A drudzy kupują, czyli że na przykład ja a zobaczycie w odcinku, bo ja też będę chciał sprzedać traktor lub no może wystawię, jak nie mieli czego kupić, to wtedy będziemy mieli trzy traktory na farmie. Czekajcie, bo coś mi ten motor, ten motor czasami nie działa. Więc lecimy. Bo to nabytek, nie wiem czy nabytek. Będziemy chcieli sobie kupić nabyteczek nowy. Ale znaczy ja mam takie plany, ale nie wiem czy zostać za trzy tysiące będzie. Czekajcie, bo będę musiał wywrócić, bo dlatego się zahamujemy. I tam jest mniejsza prędkość. dwadzieścia na godzinę jedziemy. No trzydzieści. I przepraszam, że dawno nie było odcinków, ale nie nagrywałem. Czekajcie, postawię sobie może już zawrócę sobie tak. Tutaj do tego wjazdu postawię.
Czekajcie, tutaj jest taki traktorek, to my zaraz to przyjdzie. To jest ten, co ja mam. Tylko że tutaj ma... Nie wiem, jak to się mówi. cztery... cztery, czyli... Że ma... Nie wiem, zapomniałem, to wyleciało mi z głowy, więc... Widzimy się po małym cięciu, idę sobie tutaj do tego gościa tutaj. Spytać się, czy mogę tu przyjechać traktorem, więc widzimy się po małym cięciu. No już wychodzę od tego gościa, więc już wyszłem i lecę po motorek, bo idę po motorek. Teraz, bo gość się zgodził, co nie? Bo akurat miejsce wolne jest. No to lecimy szybko. Tak dobrze wiecie, trzydziestka będzie na farmie, sprzedajemy tego większego, bo trzeba coś ładniejszego mieć na farmie niż, niż jak to się nazywa, jakieś stare, bo to jeżeli nikt nie będzie chciał kupić, to wtedy, wtedy będziemy musieli... O, motor się wywróciłem. Czekajcie, to... Nic dobrze, że mi się nic nie stało, to po prostu motor się wywrócił. Motor też będzie trzeba sprzedać, jest jakiś samochód będzie trzeba kupić w przyszłości. Nie mówię, że może w jakimś odcinku na pewno jakiś nabyteczek przyjedzie. Może na, poza odcinkiem sobie kupić. Czekajcie, ja już ten motor ręcznie zaprowadzę. Zgasimy i go ręcznie zaprowadzę. Bo już mi się nie chce nim jechać. Syk. I lecimy. Trzydziestka tu stoi, bo schowałem sobie do garażu. I te, te traktorki. Jezus, żebym wjechał. Prawie. Jak fajnie by było mieć nowy nabytek. Ale nie wiem, tam widziałem tylko, że same tam drogie traktory były takie dwie wielkości tego. Kombajn trzeba będzie też zmienić, bo ale potem jak tak brzydko wygląda, co nie, ale szczerze to zapomniałem, który też odcinek jest, tak szczerze wam. Lecimy.
Wstawiamy go stryk. I będzie on chyba musiał stać koło tej sześćdziesiątki. Czekajcie, bo gościu mi kazał. Albo chyba. Widzimy się po cięciu, bo muszę się gościa zapytać, bo ja się tak ładuję tutaj, a może gdzieś tutaj. Już po cięciu. Musimy się, to tak ja myślałem, że tutaj trzeba się władować. O. No mógłby nam nawet gdzieś indziej dać kazać, na przykład tutaj stać. Ale tutaj pod blokiem to nie. Zresztą na takie nasiona. To, się, to, wy, to my się widzimy jak... No albo jeszcze nie robimy cięcia, bo trzeba znaleźć, popatrzeć jakieś traktorki. I pozwolimy sobie powchodzić trochę do nich. I pootwieramy z drzwi. Zobaczymy, czy można coś otwierać. Mo- można. Puk, puk. Można sobie przejechać tymi traktorami? O, można troszkę tak wyjechać później na miejsce ostać, o dobrze. No, spytaliśmy się, gość pozwolił, bo trzeba, bo tak naprawdę to gość, tutaj nie ma tych gości, którzy yy, właściciele tylko po prostu przywieźli właścicielowie i pojechali później do domu. I ten gość żeby te pieniądze dawał, nie? A oczywiście weźmie sobie jakieś prowizję. Zobaczymy, to traktor jest fajny jest. Mam go na tej, mam go na, na jednej mapie, która nie jest na serii, która nie jest na serię. Trzeba tak ładnie to zawrócić. Musiałem mieć traktor podał ten z tyłu tam. Jako, nie wiem, co zaraz wam pokażę. Potem ciężarówki. Dobra. Włączamy. I teraz ten. No zobaczymy, ale tak myślę, że tylko takie traktory będą kosztowały te trzy koła.
Zaraz się spytamy ceny, nie? Tylko może się, się po prostu przejedziemy. Taki ma dziwny dźwięk, więc chyba coś nie działa, więc na razie nie będziemy z niego korzystać. O, ten Ursusik będzie fajny był. Jest prawie, żebym traktor uszkodził. Jak widzę, tu są same na razie Ursusy. O, jeszcze jeden Zetor widzę. O, ten to jest fajny. Zobaczymy, czy może. Nie możemy zatwierdzić, to jest minus, ale są krzyżyki. Zawiedziemy. Widać, że po remoncie, bo są spawane rzeczy. Mówimy teraz na przykład, jakbyśmy wiedzieli, się koszcie, to byśmy maszynę mogli zabrać, ale tak. W sumie nasz traktor tam jest. Ten traktor nie wiadomo ile jest warty. A trzeba wystawić go. Już na razie nikt tu nie przyjeżdża. No, ale jak sprawdzę traktory, to wystawiam. Widzę, że tutaj jest, że mój jest lepszej tej jakości niż ten z drugiej strony, ten żółty. O, to jest fajny traktorek. Jak widzicie, jak widzieliście, mogę, mam, mogę sobie jeżdżać sobie na live'ach. A do tego, no może w przyszłości będziemy go mieli. Ale teraz no, za duży ten traktor. A sobie nie przejedziemy się. Lecimy. Nie będziemy otwierać takich rzeczy, bo jeszcze po prostu mamy się tylko przejeżdżać, a nie będziemy się rozporządzać. Git. O, to gościu już tego nie widział. To szyby nie mogę. Bo się zapatrzyłem. Wjeżdżam, ale się strasznie dymi ten traktor.
A tutaj fajne są te traktory, tylko najbardziej mi się podobają na razie te trzydziestki. A już mamy trzydziestki, więc to jest taka trzydziestka. Nie musimy nawet jej oglądać. Tutaj jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt dwa. Właśnie o nim mówię, że on mi się mniej mało podoba. Ale możemy, może wam się będzie podobał. Będziecie mogli doradzić mi w tym, bo też to wiem. To, to jest jeszcze przed następny odcinek, co nie? Więc teraz na przykład sobie poglądamy. A może w następnym odcinku będzie zabytek, wiecie o co chodzi. I teraz lecimy. Będziecie mogli mi doradzić. Bo zapomniałem to powiedzieć, że to nie, bo to będzie następny dzień właśnie będziemy mogli pieniądze pozbierać. Chyba to przed następne kilka odcinków będzie to zbiorowisko, bo tych, tych traktorów, bo przecież nawet może dzisiaj pojedziemy jakieś pracę zrobić w polu jakiegoś gościa. Ten traktor też jest fajny. O i to jest fajne. Ten traktorek. Przepraszam. O to, znaczy ten jest lepszy. Ale nie będziemy sobie jeździć. Tutaj jest minus, że tutaj nie ma błotników. Ten traktor. Lecimy. Zobaczymy. Ja to powiem, że jest wczesne lato. Albo moglibyśmy wymienić na takiego traktorka, co ma większy napęd. cztery na cztery.
Ale ja go mam i chcę go sprzedać, więc tego. Możecie będziecie mogli wybierać. A ten traktor jest fajny. To lecimy. Może, może coś jeszcze przywiozę poza odcinkiem, nie? Czekajcie, jeszcze zaparkujemy sobie. No tutaj są te same traktory. A ten mi się też fajny jest. To jest jeden z, na serii. Chyba od biedaka do kozaka. Od bidaka. A co, co tak dużo tu kierownic? Dwie, dwie w jednej. Znaczy, jedna w drugiej, co nie? Patrzcie, jak będziemy sobie tego traktora kupywać, to to będzie. Takie przejście, nie? To fajne. Ale leci. Co teraz? To jest mój traktor. I będziecie mogli pisać cenę w komentarzu. Za ile go wystawić. I co może, i wybra-, i też wypisać, jak go kupić. Co, czekajcie. Zostaw. Na razie będę, nie wiem, czy mu zostawić kluczyki, czy nie. Jak będzie tak sobie przestać. Puk, puk. To ja zostawiam panu te kluczyki, papiery. No papiery też, też daję, ale no mam papiery akurat. Zobacz, no to widzimy się no jutro. Do zobaczenia. I to my, ja już sobie idę. To ja sobie idę do domu, a i oto takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Elo.